Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo.
Zniknął mój
Poszukajmy go. Chodź, zobaczmy do łazienki.
Na pewno gdzieś jest.
Zobacz do łazienki. Chodź. Gdzie on jest? Co on zrobił?
Złapał rybkę.
Złapał rybkę?
Tak. Rozsypał mąkę całą.
Rozsypał mąkę.
Umie złapać rybki. Wiesz?
Jaką chcesz bułeczkę? Okrągła grahamek, fitness grahamek.
Kajzelkę. Do tego wieprzowina deluxe, liść sałaty, sos majonezowy.
To nie to okienko, kochanie. <laughs>
A przepraszam, do którego mam podjechać?
Jedno dalej.
Witajcie, kochani, w kolejnym dniu Vlogmas.
Tak.
Wyglądam tak, że ja tego nie wrzucę.
Do tej...
Mieliśmy taką noc. Marika o 1:00 w nocy po prostu wstała, a my jeszcze nie poszliśmy spać.
Przede wszystkim spaliśmy oddzielnie.
No to też, ale...
Ale dalej się lubimy.
Marika o 1:00 w nocy po prostu wstała i stwierdziła, że to jest dzień. W pewnym momencie Nadia przyszła do nas, więc też ja na ręce, powrót, położyłam się koło niej i tak już tam zostałam. Kawa, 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 kawa.
Odnośnie kawy zamawiamy hurtowo Lavazzę. Lavazzę espresso.
Czarno-fioletowo.
Taką kawę zamawiamy.
I polecamy. Jest dobra.
Tak, ja jeszcze bym bardzo polecił Kimbo. Moim zdaniem Kimbo jest rewelacyjna. Tak.
Nieważne jaka. W takim stanie wypiję jakąkolwiek. Może być nawet fusiara albo rozpuszczalna. Jakbym umyła włosy tak już, to bym się może trochę rozbudziła.
No to siup.
Chrupiąco. Prawie jak z wieprzowiną deluxe. Moje oczy widzą. Mój kubek na kawę jest jeszcze w szafie. Pewnie się zastanawiasz, po czym poznałam, że to nie moja kawa. Po mleku. To cię zdradziło.
Troszkę.
Gdybyśmy używali tego samego mleka, jeszcze bym pomyślała, że po prostu zrobiłeś dla mnie kawę. A tak to?
Nie, wody dodaj.
Zaraz sobie łeb włożę do zamrażarki. Ja w ogóle myślę, że te podkoszulki by bardzo ładnie wyglądały na mnie.
Coś poszło nie tak. Coś bardzo poszło nie tak.
Poszukam czegoś swojego.
Chyba ci oddam, taki strasznie duży. Patrz, tu mi się nie układa. Oddam ci.
Też się tam nie układa.
Masz, oddaj mi. <laughs> Dziś psotnik nie zrobił takiego wrażenia, wiecie? Była przerażona tym, że go nie ma w pokoju. Wręcz płakała.
Ona woli, jak jest bałagan. Jak robi bałagan i może po nim sprzątać.
No. Niż jak jest kreatywnie.
A tu nie wiedziała, a tu bardzo nie wiedziała, co zrobić.
Tak to wchodzi, mówi, o nie, znowu zrobił bałagan! A dzisiaj nie bardzo wiedziała w ogóle, co tam się dzieje, chyba za dużo dla niej też, wiesz? Ona chyba za mała jeszcze jest na takie akcje kreatywne.
Zobaczymy jak jutro, bo to był pierwszy raz taki mocno kreatywny.
Ona się po prostu cieszyła, że elf złapał rybki.
Tak.
Nie ogarnęła tam nic więcej, tylko że rozsypał mąkę, to było takie, ale to musi być coś bardziej właśnie w stylu bałaganiarskim. Dziękuję.
Chciałbym w Joy.
I przelejesz?
Z dwóch stron jest, to przemyśleli. Dla prawo i dla leworęcznych.
Mamy złote dziecko. Też masz czasem wyrzuty, że tak leży spokojnie, jak tak leży spokojnie?
Wiem. No ale co wtedy można zrobić?
Nie wiem, ja czasami podchodzę i mówię cześć!
No hej! Gugu gaga! Nie, to nie mówię.
Nadia mówi gugu gaga. Ja dziś jadę na kawę.
O, a gdzie?
Do psychologa. Demoni kiedy się ostatnio widziały?
O! Jezunciu! Auć! Ale to bolało, on był żywy! Odejdź!
Who is on his merry way? It's Santa. Who wants nothing more than bring you joy? Who has got a flying
Właśnie skończyłam karmić malutką. Zawsze jak ją karmię, to staram się jakkolwiek ogarniać materiał, który już jest i przepraszam was za tą jakość w kuchni, nie mam pojęcia, co poszło nie tak, bo i ustawienia są ok, i obiektyw jest czysty, nie wiem. Jedyne wytłumaczenie to po prostu, że byliśmy pod światło, pod lampę. Przepraszam. Świąteczny ręczniczek z autkiem. Lecę suszyć włosy, przebierać się i jestem umówiona mniej więcej tak w południe z Monią. Nie widziałyśmy się, no dobra, tydzień temu się widziałyśmy, chociaż mi się wydaje, że dużo dłużej. Dopiero Marta mi wczoraj powiedziała, przecież byłeś tydzień temu na pizzę. Ja mówię, no w sumie masz rację, a mi się to tak ciągnie. <laughs> Faktycznie widujemy się troszkę częściej niż ten raz w tygodniu i potem jak właśnie to tyle trwa, to nam się wydaje, że się dłużej nie widziałyśmy. Muszę też coś spakować przed wyjazdem do niej. Nie było jej wczoraj na spotkaniu przedstawicieli, a dostawaliśmy nagrody za naszą pracę i ja powiedziałam właśnie, że u niej będę, więc odbiorę i mam fajny pomysł na przekazanie jej tego. Także muszę zrealizować jeszcze swój plan. Póki co lecę się ogarniać. Z wami się oficjalnie w lepszej jakości, mi się wydaje, witam. Także witajcie w kolejnym dniu Vlogmas. Niech się dzieje magia. Lecimy z tym dniem.
Who keeps track of every girl and boy?
The whole world knows him well.
Spójrzcie, co ja już tutaj mam. Znaczy, no nie wiem, czy już, bo mamy grudzień, więc chyba najwyższa pora. Ale Krystian wyciągnął pojemnik z naszymi wszystkimi zimowymi swetrami, świątecznymi swetrami, czapkami i wszystkimi właśnie takimi artykułami, które są no, w lecie zdecydowanie niepotrzebne. Pierwszy sweterek, jak widzicie, już wyleciał. W międzyczasie zdążyłam przymierzyć już ten, ale nie wiem, jakoś tak nie do końca czułam się w nich dzisiaj odpowiednio. No nie oszukujmy się, kupiłam je, jak ważyłam 54 kg, a nie 10 kg więcej. W sensie nie jest źle, ale tak ubrałam i czułam się taka, wiecie, sweterki ja lubię, jak są jednak luźniejsze niż takie opinające, a te są takie dość przylegające. Nie mówię, że nie będę w nich chodzić. Po prostu nie jest dzień na nie, ale już są, czekają, można korzystać. Skarpetki przebieram. Marikę, Monia mi jeszcze napisała, przypominam o przyprawie. Obiecałam jej już kiedyś, że napije się u nas kawy z tą naszą przyprawą, od której swoją drogą się tak uzależniłam, znaczy nie, że uzależniłam, ale nie umiem teraz za bardzo wypić kawy w domu bez tej przyprawy. No już kilka razy jej obiecałam i za każdym razem, jak u nas jest, to zapominam o tej przyprawie. I wczoraj mi napisała, żebym wzięła jej tą przyprawę do kawy. Napisałam jasne, ale przypomnij, mam ostatni problem z pamięcią, ale to widzieliście w ostatnim vlogu. Przez przypadek wyszło beżowe dziecko. <laughs> Beżowy bodziak, białe spodnie i kombinezon. Mama tak nie chciała, ale nie jesteś smutna, prawda?
As Saint Nick or Père Noël. And
Łączymy się w tych beżowych kolorach. Mama beżowa, Marika beżowa. Widzicie to? Widzicie to? Jedziemy. Święty Mikołaj rusza w drogę ze swoimi pomocnikami do grzecznych dzieci. Nie wiadomo na co, hej, odpowiada, bo mu za to płacą. Pa, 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 pa. Kurczę, teraz pomyślałam, że mogłam wziąć jeszcze przecież czapkę Mikołaja. Ale już trudno. Będzie bez. Fotelik, kamera w jednej ręce, torba dziecięca w jednej ręce, w drugiej tylko prezenty. O, czy są tu jakieś grzeczne dzieci? Czy mogę wejść? Czy mogę wejść? <laughs> Rozpakuję te moje elfy. I już wejdziemy na jakie mleczko z kawką do środka.
Czekaj, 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 czekaj. Nie płacz. Co Mikołaj przynosi? Jak kawał drogi do Mikołaja? Kilka dni.
Droga.
No jak mam roznieść wszystkim na czas?
No nie wiem. Cały dzień.
No właśnie.
W nocy musisz jeździć. Pani Mikołajkowa.
Całość dla ciebie.
Serio?
Tak.
Naprawdę przywlokłaś taki wór dla mnie?
Tak. Całość dla ciebie.
Te papiery z kartonu z TSA?
Skąd wiedziałaś?
A ja mam teraz zrobić tak...
Nie, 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 nie.
Jednak coś tam jest.
Jest! Bądź zaskoczona. Jaki ci drogi prezent sprawiłam.
Czekaj, no worek jest premium.
Nie, nie, worek mi oddaj akurat.
Kurde.
Proszę bardzo, to od Mikołaja faberkowego.
Od Mikołaja.
Warto tutaj przychodzić, jeżeli macie ochotę na kawę dobrą, na dobre ciasto. Tutaj zawsze, zawsze zjecie coś dobrego, a jeżeli zostaniecie na dłużej, to obiad też serwują.
Babcia Schabowska poleca.
<laughs>
<laughs> Czyli do której dzisiaj? <laughs> 3 godziny, czekaj.
No, 3 godziny, licz.
No, to obiad będzie.
Mówiłam, że tutaj warto przychodzić. Tylko wiecie, w takich godzinach, bo wieczorem to... Chociaż na wieczór czasem jedzą tartę lub inne dobre rzeczy.
Ale pitolisz.
Czy tylko ja siadam tak zawsze na tym? Na podłodze?
Mhm.
Ale mogę?
Możesz.
W końcu Bobo zasnęło. Powiem wam, że od rana ma drzemki 10-minutowe. Pomiędzy była marudna, bo prawdopodobnie niewyspana, więc obstawiam, że teraz pośpi z 3 godzinki, bo powiem wam, że dziś odczułam, że mam dziecko. A zaraz sprawdzimy, czy w tym tygodniu nie ma jakichś skoków rozwojowych, bo to już jest jakiś żart. Mówiłam wam, że pewnie poszła spać na dłużej i domyślacie się chyba, że nie przetrwała przełożenia z fotelika. Właściwie to nawet przed próbą przełożenia. Już oczy były otwarte i teraz znowu marudzenie. Nie jest dobrze, moi mili, ale sprawdziliśmy. Mamy trzeci skok rozwojowy prawdopodobnie.
Tygodnie by się zgadzały, jest trzeci skok rozwojowy jest pomiędzy 11 a 12 tygodniem, więc teoretycznie idealnie się wpisuje w wiek naszej córki.
Co jest mała? Nie wiemy, jak to jest <laughs> z takim dzieckiem. Nie wiemy, co z tobą robić. Przytulamy, nawet suszarka już chodziła. Jemy na zmianę. Projektor daje radę. Właśnie projektor ogląda, <laughs> dlatego Krystian tak trzyma.
Tak.
Co to jest w ogóle? Makaron z suszonymi pomidorami, tak?
Tak, dokładnie.
Kurczakiem, chyba z Thermomixa z tego co widziałam, a przynajmniej z Thermomixa nakładałam, bo gotował Krystian. No moi mili, powiem wam, że czuć okres przedświąteczny, bo naprawdę jest problem z zaparkowaniem samochodu pod takimi sklepami jak na przykład Pepco, Deals i tak dalej, i tak dalej. To jest Action, Rossmann. Powiem wam, że dzisiaj odczułam, Macierzyństwo. I chyba po raz pierwszy odczułam w taki sposób macierzyństwo. Jeżeli ktoś tak ma cały czas, od początku, kilka dni, tygodni, miesięcy, to przytulam. Naprawdę przytulam każdą, każdego z Was, bo przyznaję, że dzisiaj jest ciężko. Drzemki po 5-10 minut, po odłożeniu od razu pobudka, płacz. Mam nadzieję, że to faktycznie skok rozwojowy, bo wiem też... <laughs> Czytałam też, że mogą boleć zęby już od drugiego miesiąca życia, które i tak wyjdą dopiero około szóstego miesiąca życia, więc jeżeli to by tak miało wyglądać, to kochani, ani vlogmasów, ani vlogów, ani życia. W każdym razie całe szczęście właśnie zasnęła, jak wychodziłam, chyba już ze zmęczenia, a ja musiałam wyjść, bo tak jak wam wspominałam w ostatnim vlogu, Nadii nie było ponad miesiąc, chyba 5 tygodni w przedszkolu i ja totalnie nie wiedziałam, co się w przedszkolu dzieje. Okazało się, że do jutra, dzisiaj się dowiedziałam, że do jutra trzeba zawieźć prezenty na Mikołaja, bo u nas w przedszkolu jest taka zasada, że dostajemy każde takie same reklamówki i rodzice sami je wypełniają, zawiązują i dzieci je dopiero otwierają w domu. Tak, żeby nie było żadnego porównywania między dziećmi, ani też, żeby rodzice nie mieli pretensji o to, że nie wiem, dziecko dostało taki prezent, siaki i owaki. Każdy rodzic decyduje, co dostanie jego dziecko i tym sposobem godzina 18:30 jestem w mieście, muszę coś dokupić. Na szczęście tylko dokupić, a nie kupić całość, bo jakiś miesiąc temu jedna z moich obserwatorek na Instagramie wysłała mi pewną polecajkę zabawki i ja wtedy już ją kupiłam z myślą właśnie, że i tak będą jakieś tam różne okazje grudniowe na prezenty i na pewno mi się to przyda, także jeden z prezentów leży już od miesiąca w szafce i go właśnie <laughs> wykorzystam, zwłaszcza, że no, tak jak mówię, termin mnie <laughs> bardzo goni i troszeczkę z zaskoczenia, no bo wiadomo, że wiedziałam, że jest 6 grudnia i tak dalej, ale nie wiedziałam, że muszę to przynieść na jutro, czyli na... Dzisiaj jest już 4, no to w sumie nie ma się co dziwić, że muszę to przynieść na jutro. <laughs> Chyba mi dni za szybko uciekają. Chcę dokupić coś słodkiego, może jakąś książeczkę, nie wiem, jakieś takie może kolorowankę, o, jakieś takie pierdółki do tej głównej zabawki, żeby ten prezent też nie był taki malutki, żeby to się nie różniło nie wiadomo jak wielkościowo w stosunku do innych dzieci. Grająca czapka świąteczna. Tego jeszcze nie grali. Działa to czy nie działa? O. <laughs> Znalazłam naklejki z Psiego Patrolu. Nadia jeszcze nie do końca zna Psi Patrol, ale naklejki zawsze się sprawdzą. Biorę żółtego slajma. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Tak sobie jeszcze przypomniałam, że ja nie mam rzeczy do kalendarza adwentowego. Wzięłam tą klasyczną, no w sensie klasyczną, grającą czapkę, ale w sensie, że bez wzorów. Zastanawiam się nad jakąś taką głupotką do kąpieli. Mam w ręce niebieską farbkę do kąpieli. Frozen. Nie wiem, jakoś najbardziej mi się wydaje sensowna.
Jeszcze wejdzie za komin i spalił sobie ogon.
I uciekać lotnie.
<laughs>
Koniec.
Brawo, pięknie.
Która teraz?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Która teraz Hania miała owieczkę?
No, może być.
No może być.
Hania miała owieczkę.
Wiecie co? Ja już to nawet przysnęłam w całym opakowaniu, ale zmotywowało mnie to, że ten prezent musi być dzisiaj spakowany. No i elf musi przyjść, więc wiecie. Każde dziecko dostało taką reklamówkę, ale ona jest niepodpisana. Krystian tutaj nie ma karteczki. Rok temu były karteczki, takie zawieszki ze sznureczkiem. Nic nie wiem, co się dzieje w przedszkolu. Nawet nie wiem, jak umiem to podpisać. Wiecie, co to w ogóle jest? Trafione w ogóle pod kątem wieku 3+. O, markerem.
No.
To jest taka skrzynia, o tu będzie widać. Taka skrzynia z wkrętarką dla dzieci. Nadia uwielbia majstrować z Krystianem, więc jak mi to jedna dziewczyna wysłała, tylko wysłała mi takie bardziej kolorowe, to od razu wiedziałam, że to będzie coś dla niej. I wyświeciło mi się pod spodem różowe, więc stwierdziłam, nie no, biorę to. Muszę teraz tylko podzielić co do kalendarza adwentowego, co włożę tutaj. Krystian, patrz! Nie da się. Ja tak stałam w sklepie pod szafką. Dało się?
No.
A ja stałam pod półką i czekałam, aż się wyłączy. Ludzie się na mnie patrzyli. Test naszych dzieci. Faktycznie to jest głośne. Drzwi są otworzone do pokoi. No i nie wstały, jak widzicie. Więc faktycznie mają dobry sen. Marika to się nie dziwi, ona to jest padnięta po całym dniu. Mam nadzieję, że im to nie zacznie grać w przedszkolu.
A to nie na reklamówkę nakleić?
A nie lepiej na sznureczku? Zakleić z dwóch stron, zrobić dziurkę i przywiązać. Jakieś stemple z Psiego Patrolu, naklejki też z Psiego Patrolu. No i słodycze. Mikołajki, bałwanki, ciastek, takie lizaki. Jeden też dam do kalendarza, drugi tutaj do prezentu. Druga w nocy. Dobra, nie wejdzie ta czapka jednak, bo to trzeba tak zawiązać, żeby tego nie było widać tutaj, więc to jest mojego elfa dzisiejszego. Proszę nie podglądać. Elfy ruszają do akcji. Nie mam pojęcia, gdzie jest taśma dwustronna, więc będziemy sobie musieli radzić zwykłą. Ja myślę, żeby tylko tu zakleić. O, patrz jeszcze, jak perfekcyjnie siedzi.
Sztos.
Nie przemoczy, nie?
Nie przemoczy.
Żeby nam szafy. Ej, bo podobno tego nie domyjemy.
Myślałem, że coś robimy, wiesz, a tam nawet laskę jakąś taką.
Nie ma laski. Krystian!
Popatrz się.
To tylko u ciebie.
Zobacz u ciebie.
No u mnie nie ma takich akcji. Ja malowałam tylko po bezpośrednio kartkach, a nie pomiędzy.
Naprawimy.
Patrz no, patrz. Zepsułeś wszystko.
Najważniejsze życie kocham bezgranicznie.
Myślę, że dla niej ciekawiej niż...
Ciekawiej niż wczoraj.
No, w sensie dla niej, nie, bo jest mniej kreatywne, ale dla niej myślę, że będzie wielkie, większe wow.
Dla niej, tak, tak, tak.
Przed spaniem poszła do kuchni zobaczyć, co robi elf i wraca, mówi, siedzi grzecznie. 2:37. Lecimy spać. Z wami się żegnamy, także dziękuję za oglądanie tego filmu. I kto wie, czy nie do zobaczenia już jutro.
In excelsis Deo, Gloria, in excelsis Deo.